Dzień dobry, proszę Państwa, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Metaloznawstwa, z zespołu Poseidon, z zespołu Toxic Dead, z zespołu Recrimination, z miliona zespołów. Słuchajcie, zamknięty jest sklep Viking, jeszcze dwunastej nie ma, a reklamują się wszędzie, że do dwunastej, więc y, słuchajcie, po prostu jesteśmy zwyczajnie rozczarowani. Jesteśmy w Bułgarii, byliśmy, kupiłem e, koszulkę Bolt Throwera Realm of Chaos, ale e, nie ma. Dziękuję bardzo. Metalowcy poszli już spać. A, a reklamowali się, że do dwudziestej czwartej są otwarci. Jest dwudziesta trzecia czterdzieści dziewięć, czyli jeszcze powinni jedenaście minut być otwarci. Niestety poszli Lulu z Bułgarii, ze słonecznego brzegu. Mówi do Państwa Adam Stanisław Czeczetkowicz. Sława Wielkiej Polsce. Hej!